Hej ludziska, z tej strony się kłania Szogo, a teraz wam pokażę, co tu kurwa z kumplem wczoraj zmachaliśmy u mnie na serwerze. Kurewsko długi tunel. Patrzcie się, będę sprintował ile się da, co nie? Zobaczymy, kiedy się on skończy. Kumpel tam twierdzi, że jeszcze godzinę kopał. Jakiś zajechany, kurwa, to zejdzie na zawał. Ty tam mówisz, mordo, że jeszcze godzinę kopałeś?
No, coś takiego.
Okej. Zobaczymy, jak długo będę szedł. Już się nagrywa pół minuty. Dobra. Jebany, kurwa. Widzicie, to zresztą tu jakaś magma. Cholera wie co. Idziemy dalej. Końca nie widać, dalej dosłownie. Przecież widzicie tą ciemność? Jaka klaustrofobia? Już z tyłu, patrzcie. E, e, jak, że nic nie ma. Kurde, że, że nam się chciało debilom dwóm, kurde, tyle kopać. W sumie to ja tu stawiałem e, świeczki cały czas, kolega zapierdalał kilofem od fizycznych. Muszę coś zjeść, bo kurde, wiecie, po co mi się zmęczyła, kurde, tego biegania. Kurde, dalej końca nie widać. Ja pierdolę. Wyjdzie bardzo długi filmik, myślę. Żeby...
Tak, taki, że monetyzację dostanie.
<laughs> Ty. To ty jesteś już na samym końcu tego tunelu, czy jeszcze nie, mordo?
Tak, kopię powoli dalej.
Dobra, o! Tu widzicie, tu, tu się skończyły świeczki, te stawiałem i później sam kopał. O kurwa, widzę creepera.
E, dzisiaj Creepera mało. Tam widzę też
No widzę creepera, idzie mnie przytulić, kurda.
No i tak.
Już go zabija gnoja. No jak sam zapierdalałeś, jeszcze nie miał ci to stawiać. No, creeper kaput, że tak powiem. Lecimy dalej. Kurde, widzicie, są emocje. Jak na grzybach. Ja nie chodzę już do szkoły. Ja pierdzielę.
Ja już zaraz szkoły nie będę
Widzę ciemność.
To ja mu zrobię ładnie. Tarantulu jesteś, sobie gramy.
<laughs> Chodź tu, kurwa. Widzę cię, chuj. O, tam jesteś.
Ślepo, kurwa.
<laughs> No to kurwa. Nie widzę, że to spierdalaj. Zapierdalaj, kurwa. <laughs> Widzicie, jak kogoś się zapierdala?
Ja, kurwa. Dobra, ty, bo dobra,
No, ja się zdecydował, dobra. Widzieliście, kurwa? Zajebisty tunel będzie jeszcze dłuższy. Nie wiem na chuj to, ale będzie dłuższy. Wiecie, to, to ma sens, to jest Minecraft, co nie?